Druga część specjalu na 5 subów.
Otwieram.
Dobra, robisz buły?
Adamos, dopiero wróciłam do domu, daj mi chwilę, a jak chcesz, to zrób sobie sam.
Tak? To nagrałem.
Jak jeszcze nie umyłam rąk, a ty umyłeś ręce w ogóle po powrocie?
Umyłem.
Aparatus odmoczę w tabletce. Oczywiście. Zaraz zobaczę. Sytuacja. Nie ma.
Nie ma bagiet, ale są buły serowe chyba.
Ale są te takie jasne bułki.
To fajnie.
Takie z serem?
Mhm.
Dwie?
Tak. To jest zmodernizowany ten. Co oni... Skąd oni to kupują? Koko kryja jest hulad.
No chodź, ustawisz sobie.
Nie, bo ja robię specjal.
A mama musi wszystko za ciebie robić, a ty nie przyjdziesz i nie zrobisz sobie.
A na ile minut?
A tylko popędzasz.
Teraz to trzeba nagrać. A nie, to już jechałem? Jechałem Vigo Higisisem. Tą nie jechałem, Kalerą.
Proszę bardzo. Wkładaj sobie. I na 200 stopni 10 minut.
A sprawdź, czy mam lepszy.
No to 205 minut, ale jest tak na 250 widzowie, więc
Ile minut?
10.
Sprawdziłaś w instrukcji, że 10? Bo nie jest 10, 12, tylko po prostu 10. Wiga ściniczkaj! Zil, sztr. To jest piękna winda. Kalea. Widziałaś windę Kalea taką?
Właśnie nie.
No chyba widziałaś kiedyś Kaleę, ona jest fajna.
Nie wiem.
A to też Wiga Hisis, tylko już od Kaleja. Chcesz zobaczyć, jak wygląda? Patrz. Pytanie, czy miałaś taką w pracy? Bo taki miała panel.
Nie, ja w pracy takiej windy nigdy nie miałam. A poza tym w której pracy?
Miałaś, tylko nie pan... Tej na Branickiego. To miałaś taką.
Ja miałam windę w Wilanowie.
Nie, była jakaś...
W szkole?
No, gdzieś taką miałaś, ale nie pamiętam gdzie już. Taką właśnie od Higgis, od Kalei właśnie.
No, w przedszkolu nie było windy, w którym ja pracowałam.
Myślałam, że była, kurde.
Właśnie nie.
To gdzie ona by?
I ewentualnie w szkole mogłaby być, bo tam chyba była jakaś jedna winda.
Którejś? No była taka Kalea chyba.
W szkole.
Ale gdzie w szkole? Ja wtedy żyłem, więc... Ja wtedy żyłem i chyba ją nagrywałem, tą Kaleę. A firma jest z Gothenburgu. Tej Kalei. Zikonia. Ziki z koniu. To była 65? 66. Teraz Otis. Ten Kone. Wow. Fajny, fajny ten panel. To jest winda B. Więc to jest jakaś nieprawda. Fajna windocha. Ona jest dosyć taka, nie wiem, jakaś chora. Trzęsie się, więc to jest słabe. Ale windy mają w sobie, że się trzęsą, matko święta. A co tam otworzyłaś?
Co?
To
Dla mnie kanapy.
Nie. Tam 6 czy 8 minut.
Próbować.
A co tam do picia masz fajnego?
Miętę z mango chcesz?
No? Zaraz będę chciał, oczywiście. Z 67. Teraz taka windocha. Nie wiem, skąd oni to wzięli, ale to jest konito jak.
Melisę z wiśnią czy miętę z mango wolisz?
Z mango.
No to mango.
Bo nie próbowałem jeszcze.
No kiedyś próbowałeś, bo ja to.
To kiedyś to już nieważne. A ja jadę bardzo fajną windą. Chcesz zobaczyć jaką? Odsuwaj.
Taką, zobacz.
A to jeszcze nie.
Powąchaj sobie.
Fajnie pachnie.
Fajnie, nie?
Patrz, jaka fajna windocha.
Wyrzuć.
Mi się podoba.
No i takiej nie miałam nigdy. Bo to bardziej w szkole na Honda, ale.
Na Hlonda to ty miałaś tą drugą, tą starszą na Hlonda. Tą Kaleję miałaś na Hlonda.
Tak, była.
Tak, ona właśnie to była ta firma Kalea, która produkuje to coś.
Była winda, ale rzadko nią jeździłam, wolałam chodzić po schodach, ale czasami ją trzeba podwieźć na górę.
I właśnie taka była, taka była, taka właśnie taka kurde przezroczysta cholera i obsługiwała 1.0, czyli firma Kalea, bo to jest polska firma. 69 winda. Ja, co to jest? W ogóle. Last Christmas. Tu very nice. O, ale jakaś windocha się zżygała. Dururum. To jakaś dziwna ta windocha, no. Jakiś coś się panel w niej nie doczytuje. Drugie, a czy trzecie. Specjal na 5 subów. A ta windocha jest za wolna. Nie wiem, kto by chciał mieć taką windochę w domu, ale ona jest głośna. Żoniga soniga so. Enwall! Jafmi Starweng Ani World Jormiga Sto Enwall Loti Tajwet Ani Gwor. Ruszamy! Żeni Sztrajn! Pierwsze. Co to za staroć gówna Wiga Higis? Nie, to Hisis Technik. Na szczęście to nie jest tak głupia wiga tej firmy zasranej. To ja.
No na Hlonda była ta właśnie Kalea firma, której jest gówno. A kogo miałeś? Tam były sale do 7 na Hlonda. Wiesz o tym? Kamo. Były sale do 7 na Hlonda.
Nie, tam więcej.
Do ile było? Pff,
W przedszkolu czy w szkole?
W przedszkolu to było do 7.
W przedszkolu było do 7.
Tak, do 7. Ostatnia było.
W szkole było dużo więcej.
I tam była ta windocha dziwna.
On była.
No była, co była. Mogła być. Mogła się wyżygać. Wysrać. 70 nie działa. Takie same, tak? Kurde, niestety tak. Muszę na drugie, kurwa. Zraj! Nie! To jest Orieł. O, to jest Orieł. To nie jest Gen 2, to też jest Orieł, widzę generacja. 0. A w mordę kliknę to 0. Rozpraszasz mnie. No i tak wyglądasz. Taka oryginalna. Ormine, Ormine, Otis Orył, Otis Orył. Sorył, sroj. To gówno nie działa. O cholera. Właśnie to jest chore. Bo da się do niej dostać, a ona miała serwis niedawno. Nie jedno. Namaluję cię twoją ręką na niebie pojawi się. I ciebie pomaluję na niebie czarny. To jest Hisis oryginalny. Dobra, stąd się przejadę. Kurde. A nie wiem, że ona działa. Sama not in service to. Czekamy na tą zmodernizowaną.
I namaluję. Ale fajna. Wiga Hisis. To jest Hisis oryginalny. Yeah. To jest Hisis original. Original Hisis. Wizi. Trrr. Właśnie w piekarenko już ma odliczanie. Już ma.
No mi ale już się odliczyło.
Herbatization?
No i robi się. Wiesz co, możesz sobie zabrać. Jest dla ciebie.
Zabierz, bo ja
Ona jeszcze.
i tam położyć na balkon. Tutaj nie ma.
Aż szczurosa nie wytrzyma. Pokaż, czy ta twoja dynia nie zapleśniała i nie jest do wyrzucenia.
Ale tutaj jest.
No, ale tą ją można by odratować i baterię wymienić.
A dyniocha do kosza. I się zesrała.
No, spleśniała no bo. Tak jak potem lepiej. Ale pamiętam, żeby nie wyrzucić w temperaturze ten aparat.
Srają się.
No, gniją. Gniją i pleśnieją. Taka ich kolej rzeczy. To możesz tam sobie przetrzeć parapet, bo może coś zostało z tej dyniochy.
Ściślości poziomo.
I trzeba to wytrzeć. Weź sobie talerz może. Wziąłeś super. Chcesz rękawice? Tam. To patrz, tu masz takie sztućce.
Przecież połóż mi.
O. Możesz sobie ketchup na nie wziąć, jak chcesz. Pyk,
Dobra. Kurde. O, widzę, że tu już jest inny kolor. I namaluję cię.
Ale fajna.
Dörrarna stängs. Dörrarna stängs.
O kurde. Cholera!
Nie wiem, co to jest, co to jest. Co my tu mamy? Adres numer 35. Mamy tutaj oryginalna i kurwa dupa. Tutaj jest zmodernizowana już. A tam obok. A tu obok to też można wysłać, to jest oryginal. No kurwa, ja pierdolę. A w łeb. A w łeb można mu przywalić. I namaluję cię twoją ręką. Na ziemi pojawi się. A, trzeba kliknąć.
Dysplay się wymiany. Kurde, jakie to jest oryginalne. O dobra.
Giga. Ciebie pomaluję na niebiesko.